Yo.
Czemu ty masz pakistańskie U?
Ja mam umlaut, bo nejmus jest zajęte.
No, umlaut, sorry, sorry, niemieckie U.
No. Nie mogłem, bo chciałem sobie zrobić normalny nejmus, ale jest zajęty. I jeszcze kurwa co lepsze, to konto ma pierwszy level. Ty.
Ktoś został kutasem.
No, ktoś mnie w chuja zrobił. Ty.
No ale to już, pe to już pewnie jest wolne po takim czasie, to... Wiesz, hajs z YouTube'a i zmienię nick.
Nejmus, a czy przy... Pamiętasz, nejmus, jeszcze czas, jak żeśmy grali na U S-ie i założyliśmy, bo powstał, powstało ten na Europie, dla samego fanu, żeśmy tam y, założyli sobie konta?
No, pamiętam.
Ja też tutaj M C, ja co nie mogę.
No.
Dlatego przedrostek U Z T zrobiliśmy.
No i widzisz.
Bo większość z nas pozakładała tamte konta, a chcieliśmy totalnie od początku, nie?
Mhm. No i chuj. I teraz dup.
No i z tobą zapewne tak samo było. Jak żeśmy grali dwadzieścia, dwadzieścia osiem zero, kurwa mecze.
Nie, bo tam chyba nawet...
<laughs>
Tam to ten, jak to się mówi. To nawet jest ledwo co pierwszy poziom tam wbity, także nie wiem, czy to moje do końca. Tam kawa... Znaczy ledwo co wbity pierwszy, tam jest połowa pierwszego chyba, ty.
Mhm.
No tak kurwa. Ja wezmę slowa chyba, co? Chociaż.
Nie, no weź sobie sztandar.
Pierwsze co, pierwsze co to bierzesz Q. Albo sztandar.
To sztandard czy Q?
Sztandar lepiej chyba, na atak speeda sobie.
Albo sztandar, bo chociaż no może być sztandar.
No dobra, już pikłem go. Idziemy tędy czy naokoło?
Naokoło. Tutaj o. Tu jak się zrespią te, to wjeżdżamy.
Ja wziąłem ten, Fireballa pierwszego. Ze względu na cooldowny.
No.
Co, idziemy, Jankor?
No dawaj, ja, ja wchodzę drugi. Bo...
A on będzie miał...
Jeszcze, jeszcze za wcześnie, za wcześnie. To...
Eee, taktyki, kurwa. Jak minionsy się z...
On na pewno dżungluje tym koniem. To jeszcze widać po sprawie jeszcze Hecarim. Wjedziemy mu od razu na wilki, nie? Zajebiemy wilki, później sobie weźmiesz krzyżyk i już będzie git.
Dobra.
Krzyżyk tak się szybko nie spawni.
Nie no, spawni się zaraz jak zrobisz te yy, wilki, bo on się respi chyba w drugiej minucie, czy tam jeden pięćdziesiąt pięć.
Dobra, co, idziemy?
Tak.
No teraz, dawać. Dawaj innej muzy.
O.
No. Zdukamy na skripy, git. I zabieramy to.
Kusza grał, smartcasty off.
Dobra. Mam Morganę, git.
Ja Wukong.
Czekam kilka sekund, włączę w tym czasie smartcasty.
Średnio.
Wolisz... Wolisz się zmienić?
Znaczy zobaczymy, nie? Jeżeli będę potrzebował zmiany, to ci dam znać na pewno.
O, chodzi. czterdzieści ability. Aha, nie, dobra, start z Doranem, no tak.
Mhm. Z dwoma, z dwoma.
Nie, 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 tylko ten, Morgana ma czterdzieści, nie? I ten.
To tyle samo ma co ja.
No, no. Się przyzwyczaiłem do tego, że jak z jakimś mana regen zaczynasz, coś się ma mniej, nie? O, fuck. Schodzi Morgana.
I ten też y, gdzieś poszedł Wukong, także
O, a będą nam na dżunglę wbijać. A nie, no.
zamiana poszła.
Oni się zmienili. To spoko w sumie.
No aha, na pewno wam będzie wygodniej.
Wukong jest bez flasha.
Oj, przylagowało mi.
Przyjdziecie, to im zabierzemy altar od razu pierwszy.
Ale przycina, ale przycina mi.
Ja już idę, tylko nie wiem, czy zdążę.
Nie, dobra, już, już dupa. Przecież koń, koń jest na pół H P, ale dobra, wyjebane.
Czekaj, kurwa, chyba znowu... Powiedz coś, nejmus?
Wow, dobra.
Ej, wbijamy? Dawaj, daj mu.
No, teamfight jakiś.
Dobra, nie, nie, cofka.
Na głośnikach jesteś ja co?
No, wiem, wiem, wiem. Już, bo miałem ten, mocno podgłoszone.
Jest przegłos trochę. No, spoko, spoko.
Że tak to ujmę, gira mi lata.
Giera mi szmiera.
Ależ mi...
O, ale ej, lagi miałem, ej, o co chodzi? Ping normalny.
No, laguje strasznie, no ten serwer la- laguje już. Od dłuższego czasu.
Widzę, że minionsa bije, ale chuj. Ale on...
No.
Naćpane.
Ma opowiedziane, ty.
No, o co tu chodzi?
Spróbuję ci tam wlecieć na tego topa, ty.
No, dobra.
Nie ma tego małpiszona.
Chyba się spietrał. Albo tutaj gdzieś siedzi. O, jest. Dobra.
Tu jest koń.
Dawaj. Bij konia, skakaj na konia.
Dobrze. Ja już idę od spodu.
No i się chyba nie będą chcieli za bardzo z nami bić. Ole laga miałem, że ich nie widziałem nawet, ty.
Wow, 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 wow.
Dobra, cofam. Git.
Dobrze jest.
First Bloodzik zaliczony. Nie bij tylko wilka. Hehe. Straci dużo.
Mogłem w sumie po altar iść. No już teraz za późno, bo koń są.
Ale bez kitu, ten lol laguje na maksa. Dobra.
A jak to laguje.
No, mi też potężnie tak. No będzie to widać normalnie na nagraniu, że ten serwer to kurwa ja pierdolę, ty.
Ja pierwszy, o co tu chodzi? Ja walę last hita i się damage pokazuje dopiero, jak uderzę drugiego creepa.
No bo to taktyki kurwa z Rosji są.
<laughs> Dobra, ja mam szósty jakby co.
No ja piąty. <laughs> Ale każdy oży jak może.
A nią jest właśnie wygodnie last hitować, nie?
No, na pewno.
Nie ma cały czas Morgany.
No.
Pra- pragnąłbym
Pewnie na mnie będą chcieli wjechać.
przekazać.
No masz, masz, jeszcze konie jedziesz.
Dobra, lecę. Nie wiem, flash czy coś on tam ma.
Już flashnąłem, no. Wcześniej flashnąłem po First Blooda.
Możemy ich napierdalać, ja co?
No jak nie, jak tak.
Nice. O! Nice.
Ale lag był, ja pierdolę. Konik.
Z nieba koń na bieguna.
Koniu.
Zwykła zabawka.
Mała huśtawka.
A rozkołysze roz...
Rozkołysze, rozbawi.
O.
Konik. Strzebia koń na biegunach. A, musiałem mieć swoją gwiazdę.
Jest ten. Wjeżdża we mnie, myślałem. Ach.
Koń jedzie. Popchnął mnie.
Pioruński. Pioruński patatajec.
Popchnął mnie. Muszę mu oddać.
Dobra, to jedziemy tak z koksem. To, to, to.
Nigdy nie wiadomo, kiedy dobry potion się przyda.
Z jakiejś potki właśnie.
Potki to dobra sprawa, ja lubię potki.
A portki?
Portki też lubię.
Ty, Hecarim ma trzy last hity. Gratulacje, Hek.
Nie, u mnie ma dwadzieścia jeden.
U mnie też ma trzy, o co chodzi?
No co ty gadasz?
Może go nie widzieliście jeszcze.
U mnie Morgana trzydzieści jeden.
No nie wiedzieliśmy, przed chwilą we mnie wjechał.
Nie wiem, ty kurwa.
No o co chodzi z tym koniem?
U mnie ma dwadzieścia jeden bez przypału. Ty, może dlatego, że ja widziałem, jak on last hitował. <laughs>
<laughs> To na pewno przez...
<laughs> Jakieś nowe zasady widzę tutaj.
No.
Kurde! Nie zdążyłem go dziubnąć, że się hilnąć. O, oh, fuck.
Ile farmy w całym mieście. Nie widziałeś tego jeszcze, ziomek.
O, ale mi zrobił co za pędzel. Z niego zły.
Tylko zwa, wziąłem E i Q.
Uważaj, uważaj, ja co na plecy ci wjeżdża. Kuń.
A no, na pewno.
Ja tam idę, jakby co.
Z buta wjeżdżaj, chłopie, z buta mi tu wjeżdżaj. Pod wieżyczkę, chłopcze. Chodź, patata jedz.
Nawet nie wiem, czy ja last hituję to, czy nie last hituję to coś.
Patata jedz.
Topać tam podtrzymałem trochę i z, z powrotem.
Jezus Maria, się tak dziwnie las hity bierze.
Ja pierdolę.
Ja co? Aha, czyli ja co nie przychodził.
Co?
Ja wołałem cię.
Już to ty pizdzisz?
Okej.
Bo, bo prawie zabiłem konia, ale widziałem, że ten nie śpieszyło ci się.
I'm sorry. Nie, ja tu wyskakiwać to ja nie, zam nie zamierzam.
No. Plecy masz, Aatrox. Dawaj, ja co, idziemy.
No wi...
No, wjeżdżam, wjeżdżam.
No.
Małpa, stuna ma.
trzy, dwa, jeden.
O ja pieprzę tam Morgana. Ja już jestem bez H P.
Masz ulta tuś?
Dobra, cofnijmy, cofnijmy. Jebać.
Dżunglę mu zabieramy i altar.
No a jak?
To ja biorę altar.
Ja się, ja się na ten chwilę wyjdźcie po altar. Jezus, jakie lagi są kosmiczne.
No straszne, nie?
Mhm. Ważne, że ich kurwimy po ryju. A, nie zganiaj na lagi tam, kurwa, ziomek.
No, creeps u mnie w pięć idzie, jeden stoi i tańczy, o co chodzi?
Jeden stoi, drugi tańczy? Może jakiś melanż, kurwa, mają, ty, a ty od razu krytykujesz, że lagi, ty.
Aż się...
No.
Może jakaś dzisiaj impreza, jakaś rocznica, nie wiem, Zbyszek umarł czy coś, ty.
To na pewno impreza była, ale jakby umarł.
No tak, no, stypa i chuj, ty.
Jeden stoi, drugi tańczy.
Ja co, wjeżdżam na bota, bo nie jestem, kurwa, ciota.
O.
<laughs>
<laughs>
Chyba że Wukonga rozpierdolę, co wy na to?
E, nie ma Morgany, także też.
To ta Morgana albo jest, już jest na topie, albo jest w drodze na topa.
<laughs> Całe życie na topie.
Zapominam mówić, że S S.
Nie no, spoko. Ja, to w sumie ja za bardzo puszuję, ale... Kurwiająco jest trochę.
Teraz ja będę puszował, bo jestem... Tak jak mi to dzisiaj ziomek napisał, jestem typowym człowiekiem z brązu w dżungli, bo jeśli przychodzę, to zaraz podpierdalam farmę na linii. Jestem typowym brąziakiem.
No, próbuj sobie, Morganko, próbuj. Czekaj, ile tu jest do tego?
On mnie widzi, sproszkował mnie jebany.
Jeszcze dwieście
Pokazałem cię, Janek.
potrzebuję.
O.
Ja pierdolę, no. Wyjdziesz kiedyś z tego topa, głupia suko.
Z butem jadę.
A, znowu oczywiście nie powiedziałem. A jestem kurwa czub. Dobra.
O, przyżas tu.
Aha. Wow.
Weź dojeb go.
O, jasny chuj.
Ja co tego, tego frera, kurwa. Na dziesiąty.
Nice.
Jakie lagi, jak ja w ogóle... Szczerze, ja nawet nie wiem, kiedy ja zabiłem Wukonga, nie?
No. Nie wiem jak zabiłem. I dobrze, ważne, że zabiłeś ty.
O co chodzi w tej grze?
Co za parodia. Co za parodia. To jest naprawdę...
Ale ulta to wyjebałem ładnie, co? Na klona.
No, pięknie. Ja w ogóle ulti nie użyłem, nie wiedziałem, czy je mam, czy nie. Takie lagi są, że to jest chyba...
Ja ogólnie sflaszowałem, mówię, no uratowałem go jeszcze, nie?
No to chuj. <laughs> A tu masło.
Dokładnie, a to chuj.
<laughs>
A to chuj wielki dwa bąbel.
A tu kill dla kurwa Jacka.
Wkładam rę rękę w majtki, ja tu chuj.
<laughs>
<laughs> You know what I...
Zdziwiłem się kurwa, ty.
<laughs> Yeah.
Dobra, mamy to, będą budki całe. Elegancko.
Płyną nowe budki i zapierdalam na prostytutki, tak ładnie mówiąc.
Dobra, już cały Witcap jest. I on to może szlać, nie? A ma siedemdziesiąt last hitów. Tylko.
Opa, ten nawet na linii siedzi, a już rozpierdala. Ty.
Taki kozak.
Dawaj, dawaj, Janku. O. Janko, bijemy się.
Kradnę golem.
Ale dzisiaj ogólnie się te lagi tak wzmocniły.
Nie wiem, ja od...
Bo ja aż, aż takich to nie miałem. Ja miałem od czasu do czasu jakaś tam, wiesz.
Ja ci mówiłem, Jaco, co przez ostatnie kilka dni robię. <laughs> I mnie na kompie nie i jakoś nie zwracałem na to uwagi. Ten, co mnie posypał proszkiem jakimś, ty. Dziwki. Talkiem mnie posypał i mnie widzą. O.
Żeby ci się pupa świeciła.
O-o!
Idę, idę!
O!
Have courage from them.
A Morgana przeżyła fartem, nie?
O no.
Chciałem jej jeszcze skuza i jebi to życie. A tu taki chuj w taki deszcz.
No to pizda na masło.
No, o co tu chodzi? Ja nie rozkminiam, jak to się w ogóle last hituje w takich warunkach.
Ty ogólnie nie wiesz, jak się last hituje.
No.
Mm.
Nie zgania teraz na warunki. Ty.
Atmosferyczne.
No. <laughs>
Napuszczałeś se bąków i teraz mówisz, ty, jak się last hituje.
Kiepska wi... Kiepska widoczność.
<laughs>
Śliska nawierzchnia, nie mogę last hitować.
Popsrałem majty. O, zabiłem wilka, ale nie widziałem, że go zabiłem.
Ej. Ale faza.
O, ale się upizgałem, ty. O, to już mogę kupić, ale to jeszcze chwilę podżungluję.
Dobra, ja idę ten zrobić wariata, kryjcie mnie tam jak coś, nie?
Ten, ty, ale nie wal sobie, kurwa, skończmy rundę, ty.
Puszuj topa.
Dobra.
Mam tu przyjemniaczków.
No, puszuj topa, bo się skumają.
Zesrają się, biją Jacka.
Jeszcze stoisz na mnie.
Jebać to. Posypię go proszkiem, może się uspokoi. Uspokoił się, widzisz? Aż się schował do dżungli, kurwa. Aha, idziesz?
Ale desperaci w chuj. Ignite, ulti. Morgana ulta i Ignite to nie ma nic.
Zostaw mi go.
Aha. Nie, elegancko.
Wszystko było calculated, kurwa. <laughs> Powiedz. Koniak się wkurwił, co jak wleciał, tylko że się akurat flashnąłem. I mu nie pękło, kurwa.
No.
Koniec. Ten koniec w ogóle całą grę smutny.
<laughs>
<laughs> Smutny koń.
Może kupmy mu jakąś karmę, kurwa, dobrą, czy paszę.
Karma dla konia.
<laughs> No nie, na pewno coś takiego, kurwa, istnieje, ty. Nie miałem nigdy konia, ty.
No. To jest siano. Karma dla konia, ty.
No, no masz, kurwa, no dobre siano byś kupił, kurwa, ty.
To jakiś wąt.
Z pierwszego sortu.
No to by się...
A nie, ty, kurwa, jakieś...
<laughs> Z pierwszego tłoczenia.
<laughs> A nie, kurwa, jakieś z barwnikami byś mu kupił, kurwa, ty.
<laughs>
Tak siano z barwnikami, to tęczowe.
No ja nie wiem, kurwa, jakie można kupywać, ty. A skąd jest tęcza, ty? Wcale nie od załamania świata, tylko to jest, kurwa...
Bez...
Wymysł...
Barwniki chemiczne, kurwa.
No, tak.
E, E sześćdziesiąt czy tam jakieś inne.
No. Połączone z trawnikiem.
Morgana S D. Biorą ten, biorą altar.
No. Porzucił altar, wyjebany ma.
Porzucił altar, wolą lecieć na Troxa, któremu zresztą biegniemy na pomoc.
<laughs> Skacz do nas, Mariola.
O, ale mu kurwa dupę rozjebałem. Czuję się jak kurwa.
No, u mnie tam towerowi spada H P, ale nikt go nie bije, o co tu chodzi?
Patrzcie, rzucam proszkiem i widzę tam, co się dzieje, nie? Ja tu talkiem na lewo i prawo rozrzucam, ty.
Żeby no dupa się nie ślizgała po tym, nie?
Tak.
Jak będziemy spierdalać.
Dokładnie, kurwa. Talk to moja robota.
No. Zawsze wiedziałem, że jesteś Od razu, do końca, no.
Dobra, koniec, nie?
Masz ty kurwa, pauzuj tam facet.
Ja im jeszcze wpierdolę.
Co? Ty mnie jeszcze próbujesz?
O, to wypierdalaj na bazę do nas, a nie.
Kurwa. No.
<laughs> Wygoniłeś konika ze stajni.
<laughs> No i to by było na tyle. I ze mną był Jaco
Dobra. Dalej to ciągnij tam.
i Janek.
Jo.